Cześć, z tej strony dommanu. Dzisiaj postanowiłem wybrać się do Austrii, by przyjrzeć się austriackiej Bundeslidze w FIFA 16, w której na pierwszy rzut oka nie ma nic ciekawego. Czy jest aż tak źle? Wiem, choć się nie domyślałem. Link do składu i pełnej charakterystyki zawodników jak zwykle wrzuciłem do opisu tego filmiku. W poprzednich FIFach w lidze austriackiej dostępnych było wielu ciekawych zawodników i ich wersji w formie. Wiele osób na pewno kojarzy chociażby brazylijskiego napastnika Alana, który otrzymał sporo niesamowitych informów, oraz chociażby Sadio Mane, który przed przejściem do Premier League błyszczał w tej lidze, co przekładało się na FIFA. Zresztą nawet rok temu bardzo ciekawego totsa ocenionego aż na 86 dostał hiszpański napastnik Soriano, a w chwili obecnej karty dostępne w austriackiej Bundeslidze wyglądają dość przeciętnie i w tej lidze dostępne są złote karty tylko dwóch zawodników, a na dodatek mają one tyle wad, że postanowiłem nie umieszczać ich w tym składzie opartym na drugiej formacji 4-2-3-1, więc mamy tu 10 srebrnych przeciętnie ocenionych zawodników i jedną brązową zwykłą kartę. To na papierze nie prezentuje się zbyt ciekawie, ale nie wiedzieć czemu ta drużyna w samym meczu spisuje się o wiele lepiej niż wygląda. To jest naturalne, że kiedy gram tak nisko ocenionym składem, gdzie nie ma żadnej złotej karty, to często wczytywani mi są przeciwnicy o wątpliwych umiejętnościach i niejednokrotnie z niedorobionymi zespołami składanymi na siłę. Także testując wiele słabo ocenionych składów w tej serii, nie mam wątpliwości, że trafiając na przeciwników ze złotymi kartami, handicap działa na moją korzyść i gra się lżej. Ale nawet kiedy łatwo tworzy się akcję, to przy oddawaniu strzałów istotny jest taki element jak czystość pozycji do oddania strzału. I jeśli jakiś zawodnik jest naprawdę słaby, to potrzebuje cholernie dobrej pozycji do oddania skutecznego strzału, którego siła musi być precyzyjnie wymierzona. A grając tym składem oddawałem czasem niechlujne strzały z kiepskich pozycji, nie zastanawiając się nawet, czy uderzam lepszą nogą, albo bawiłem się w kliniczne wykończenie, na jakie pozwolić można sobie grając najlepszymi legendami, ale i tak to mi wychodziło, nie wiem dlaczego, ale wychodziło. W ataku wyróżniają się zwłaszcza dwie postacie, napastnik Reina, który na karcie ma tylko tempo i dribbling, a w samym meczu jest dodatkowo brutalnym snajperem, oraz środkowy pomocnik Stefan Nuc, którego powyżej 70 ocenione jest tylko tempo i wynosi 74, a mimo to jest niezwykle ogarniętym zawodnikiem, który świetnie się ustawia, sporo asystuje i strzela bramki. Ogólnie wszyscy zawodnicy zaangażowani w grę w ataku oraz pomocy bardzo dobrze ze sobą kooperują i inteligentnie wymieniają się między pozycjami w ramach potrzeby. Wszyscy są też dość szybcy, co bardzo im pomaga i mimo niskiej oceny ogólnej obaj boczni pomocnicy mają 4 gwiazdki sztuczek, a nie jest to też bez znaczenia. Nic złego nie można powiedzieć też o obronie, która bardzo angażuje się w grę i przede wszystkim jest skuteczna na tyle, by nie dawać się obiegać pierwszej lepszej złotej karcie, takiej jak chociażby Griezmann, a dodatkowo jest bardzo wspierana przez pomoc. Podsumowując, spodziewałem się, że ten skład będzie krapem, ale jest zupełnie odwrotnie. Ta drużyna gra znacznie lepiej niż wygląda, a przede wszystkim gra się nią bardzo lekko.
I można po prostu odczuć w samym meczu, że w pełni się ją kontroluje. To, jak działa w niej linia pomocy i jak zgrani są zawodnicy, jest czymś rzadko spotykanym w FIFA 16. Czas na jej ocenę. Atak, pomoc i obrona 7,5 na 10. To zgranie było fenomenalne, 9 na 10, no i fan z gry oceniam na 7. A więc łączna ocena tego składu to aż 7,7 na 10, a najlepsi zawodnicy to oczywiście Reina, mały penetrator Stefan Nuc. Jego karta wygląda bardzo przeciętnie, ale w samym meczu jest zadziorny, każdy lubi takich zawodników. Oraz środkowy obrońca Mario Sonthleiner. Przyzwoite jak na srebrną kartę umiejętności fizyczne oraz tempo wynoszące aż 80 robią swoje. W rankingu składów drużyna z austriackiej Bundesligi znalazła się na wysokim 8. miejscu, które dzieli z Pro League i Ligą Rosyjską. Klasycznie w takich przypadkach na zakończenie podaję wytyczne. Może ktoś kiedyś się skusi przetestować ten zespół chociażby w jakimś srebrnym pucharze i da mi znać, czy faktycznie jest taki dobry, czy to akurat dzieło przypadku, że tak dobrze mi się nim grało przez kilka meczów z rzędu. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!